Hej, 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 z tej strony eZoja, imieniem Ania. Dzisiejszy filmik jest dedykowany dla tych osób, które wyraziły chęć wzięcia udziału w konkursie na czytanie, można nazwać to horoskopem, na miesiąc październik z tej magicznej mapy. Mam tutaj wypisane osoby, które wyraziły chęć wzięcia w tym moim konkursie. Wylosuję 3 osoby, którym dam czytania na cały miesiąc październik 2020. Tutaj są te osoby i wylosuję 3. Pierwsza, Karina Karwan. Dobrze widać? O teraz. Druga osoba, powiedzmy, że ta co spadła, Monika Radecka. I trzecia, ostatnia osoba to jest Anna Anna. Gratuluję serdecznie i dla Was teraz w kolejności losowań będą czytania z kart magicznej mapy na cały miesiąc październik. Będzie to w formie horoskopu na każdy tydzień, raz, dwa, trzy, 4 tygodnie, na każdy tydzień 3 karty i jedna ogólna, obrazując cały miesiąc październik. To zaczynamy. Karina Karwan, dla Ciebie czytania. Karina Karwan. Karina Karwan. Karinko, dla Ciebie. Od 5 do 11, od 12 do 18, 19 do 25, od 26 do 1 listopada i aura całego miesiąca. Piękna aura, Karinko. Doceniaj to, co już masz. W październiku na każdym kroku, jak tylko możesz, doceniaj to, co już masz. Złote pałace, bardzo fajna karta obrazująca cały miesiąc. Powinno Ci niczego nie brakować w tych dniach. Poczucie dostatku, czasami może coś spaść Ci miłego. Mimo tego, <laughs> co tutaj widzę, między innymi w kartach. Początek miesiąca może się zacząć w bardzo dużym spowolnieniu i wyczekiwaniu, ale też i nakręcaniu się w sprawach dla Ciebie zawodowo-finansowych związanych, nakręcaniu się w negatywną stronę, nie w tą, co powinnaś iść. Ogólnie witalność dla Ciebie w całym miesiącu zdrowotnie nie powinno być większych jakichś zastrzeżeń, czy upadków, czy energetycznych dołów. Jedynie z początkiem miesiąca i w tym trzecim tygodniu października, no i zakończyć możesz październik w poczuciu bezsilności, tak bym to nazwała. Witalność jest bardziej mało inicjatywy z twojej strony, bym powiedziała. Jeżeli będą się wydarzać sytuacje, to bardziej takie ze zewnątrz dla ciebie idące. No ale pierwszy tydzień. Aura tygodniu w spowolnieniu i tak cię zacznie też cały twój miesiąc. Powolnie i stabilnie. Karta mówi o tym, żeby nic nie przyspieszać, niech idzie wszystko swoim torem, swoim tempem, bo nic przyspieszanie nie da. W uczuciach, w poczuciu spełnieniu również podpowiedź od kart, aby wyczekać momentu takiej iskry idącej do ciebie w działaniach, w poczuciu spełnieniu. Bo jeżeli nie wyczekasz tej iskry, nie wyczujesz tego momentu, nie zdołasz poczuć tego, tylko będziesz szła na ślepo albo całkowicie, że tak powiem, dla ciebie na siłę, to możesz popaść w jakieś ciebie przytłaczające myśli. Coś może przyjść niedogodnego na tyle w pierwszym tygodniu tygodnia, że ty będziesz się niepotrzebnie nakręcać niepotrzebnie w tą stronę. Nie jest tak źle, jakby mogło ci się wydawać na początku. Karta wskazuje na to, że fakt, zdarzyło się coś takiego nieprzychylnego, może nie wyczułaś momentu takiego, gdzie można było zacząć iść w to, co czujesz, ale nie jest tak źle, jakby ci się mogło wydawać. I te gobliny poprzez twoje nakręcanie się, poprzez twoje złe myśli mogą pobudzać cię, wzrastać i bardziej możesz czuć się niepewnie w tematach, na których ci zależy, a jest to całkowicie niepotrzebne. W drugim tygodniu możesz wyczekiwać znowu czegoś nieoczekiwanego, coś nadchodzi, czego się nie spodziewasz i karty też podpowiadają, aby nie trwać w przeszłości, również nie wybiegaj zbytnio do przyszłości, bierz z przeszłości lekcje, ale nie pozostawaj tam, nie dręcz się sprawami z przeszłości. W przyszłość planuj, ale też tam nie pozostawaj. Ważne jest tu i teraz, by czuć uczuciowe jakieś spełnienie. No i w sprawach zawodowo-finansowych podpowiedź od kart, aby działać z kimś, nie w pojedynkę. Trzeci tydzień znowu.
Zachęca Cię do dalszych działań, do dalszego pójścia w kierunku, w którym planowałaś być może w poprzednich tygodniach, w poprzednich dniach. Karta mówi, abyś nie wycofywała się ze swoich działań, szła dalej, podążała tą swoją wyznaczoną drogą. W trzecim tygodniu też zastanów się nad tym, co jest dla Ciebie dość istotne, co jest ważne, bo możesz wyczuwać już w trzecim tygodniu jakiś dyskomfort poprzez działania zaburzający Twój dyskomfort, zaburzającą Twoją, zaburzać coś może aurę Twojego nie tyle co domostwa, co Twojej przestrzeni, o tak bym powiedziała. Coś może w sprawach finansowych runąć albo być odsunięte od Ciebie, albo nie dające Ci kroku pójścia w przód do przodu. Coś runie, jakieś plany, jakaś Twoja działalność. Ale jest to potrzebne, bo było tworzone na nieprawdziwości, nie na czymś autentycznym. I ostatni tydzień bardziej skup się na nauce, do informowywaniu się, do dokształcaniu. Karta edukacji mówiąca o całym tygodniu, tym ostatnim, aby bardziej się skupić na nauce i jej się poświęcić, bo czas na wdrażanie w rzeczywistość Twoich marzeń. Zacznij siać swoje marzenia, mimo tego, że będziesz czuła sytuację bez wyjścia, momenty, jak karta sama mówi, dna emocjonalnego nawet, niepotrzebnie, całkowicie. Karta mówi o tym, żeby zaakceptować daną sytuację, a poprzez akceptację zauważysz nowe drogi wyjścia. No i tak, końce tygodnia zawsze mogą być dla Ciebie trudniejsze. Początki tygodnia z łatwością będziesz w nie wchodzić, a początek miesiąca znowu w spowolnieniu i taki niech będzie, nic nie przyspieszaj. Koniec miesiąca możesz czuć jakieś sytuacje bez wyjścia, jednak poprzez akceptację zauważysz kolejne rozwiązania. No i pamiętaj, karta Złotych Pałaców mówi o tym, żebyś nie zapominała tego, że posiadasz i tak już na ten czas wiele. Karinko, energetycznie pozytywnie, mimo jakichś tam zaburzeń pola burzy i myśli w pierwszym tygodniu negatywnych twoich, gdzie są gobliny przez ciebie być może jakieś potęgowane, aby odwrócić ich siłę i moc, myśl pozytywnie. Wszystkiego dobrego, Karinko. Niech się spełnia i wypełnia. Aura tego miesiąca, pamiętaj, w Złotych Pałacach jest siła, moc, poczucie takiego posiadania, czego Ci życzę pozytywnego, wszystkiego dobrego. Niech się spełnia to, co pozytywne, Karinko.
My przechodzimy do Monika Radecka. Monika Radecka, czytania dla Ciebie na październik 2020. Monika Radecka. Monika Radecka. 5, 11, 12, 18, 19, 25 i ostatni od 20 do 1 lipca. I aura całego miesiąca pod kątem ruchu, działań, nie będzie czasu na postój, czas ruszać w przód. Tak aura ogólna mówi całego miesiąca, aby nie marnować tych energii, tego co przynosi czy wszechświat, aby iść i działać, nie zatrzymywać się w swoich działaniach wcześniejszych. Patrząc globalnie, cały miesiąc może być dla Ciebie pozytywny bardzo. Jeśli tylko na to pozwolisz i uporządkujesz już z początkiem miesiąca sprawy, które je zalegają, które są nieuporządkowane, które czas uporządkować, by mogła przyjść energia świeża. Nie przyjdzie ona, póki nie będzie uporządkowane to, co stare. Cały miesiąc bardzo pozytywnie wręcz pozorom. Pamiętaj w pierwszym tygodniu właśnie, aby zacząć porządki, uporządkowywanie zaległych spraw, by czuć spełnienie już w pierwszym tygodniu, zacznij marzenia swoje wtaczać w życie, w rzeczywistość. To, co planowałaś, zacznij powoli wdrażać. I w sprawach pracy w pierwszym tygodniu wręcz bym powiedziała w docenianiu tego, co masz. Jakieś może być dodatkowe zyski, może to już być wypłata, w każdym bądź razie jakieś zyski, jest bogactwo, doceniaj to, co już masz w sprawach zawodowych. W sprawach pracy ogólnie w całym miesiącu poprzez docenianie to, co już masz i działanie z kimś nie w pojedynkę i dzięki komuś poprzez to docenianie i pójście z kimś, nie samemu działać, energetycznie uzdrowisz to, co kulało i poprzez uzdrowienie w sprawach zawodowo-finansowych <coughs> przepraszam, będziesz ponad, w drodze swojej całym miesięcznym będziesz ponad problemami, ponad zakrętami życiowymi, będziesz z łatwością zauważać mogła przeszkody wszelakie i będziesz dążyć perfekcyjnie do celu, jeśli po drodze Oczywiście uzdrowisz to, co kulało w sprawach zawodowych z kimś, nie w pojedynkę, ale doceniaj to, co już masz. Ważne jest, by doceniać, nie niwelować to, co już masz. W sprawach uczuć, jeżeli z początkiem miesiąca będziesz marzyć i swoje marzenia wdrażać w rzeczywistość, nie będziesz z przeszłości, brzydko mówiąc, wywalać brudów jakiś, bierz lekcje z przeszłości, ale nie pozostawaj w nich, nie wybiegaj zbytnio w przyszłość, nie zmieniaj kierunków, dąż dalej do celu, może być to uczuciowo dla ciebie bardzo wzrostowe, budujące ciebie albo twój związek, jeżeli jesteś w związku i marzysz coś dla związku, albo nie jesteś w związku, a marzysz być, warto marzenia puszczać w przestrzeń, nie pozostawać w przeszłości, nie rozpamiętywać z tych złych rzeczy, nie wybiegać zbytnio w przyszłość, po prostu ukierunkować się na swoich planach, a czekać cię może z końcem miesiąca progres, wzrost jakiś budujący ciebie. Pamiętaj, uporządkuj sprawy domowe. Nawet karty tutaj mówią bardziej właśnie o sprawach domowych, bym powiedziała, porządki w sytuacjach domowych. Może chodzić o porządki sercowe też <laughs> nawet, na to też zwróć uwagę. Nie bój się tego, co się dzieje naokoło, na zewnątrz, bo ciebie to nie sięgnie. Nie obawiaj się, bo karta jakiegoś obawiania się strachu jest. Nie dotyczą one ciebie i nie będą cię one dotykać. No i oczywiście karta w błocie, mądrze, w ostatnim tygodniu mądrze podążaj, mądrze wykonuj swoje wszelakie kroki i działania, bo czeka cię progres, twórczość i pójście w przód i będziesz, ostatni tydzień bardzo właśnie pozytywny, to są trzy ostatnie karty, które ci pokazuję, będziesz ponad jakimiś labiryntem życiowym, ponad swoimi przeszkodami życiowymi, będziesz mogła kierować się perfekcyjnie do celu, do realizowania swoich planów, swoich marzeń, działań. Tylko pamiętaj, z początkiem miesiąca trzeba najpierw coś uporządkować, wyrzucić stare, zaległe, odłożyć na miejsce, by mogła przyjść świeża energia i ogólnie karta ruchu. Działaj, nie stój, twórz, nie marnuj energetyki na zbijanie <laughs> bąków, bym powiedziała. Energia twórcza do działania, pójścia w krok do przodu. Karta mówi ogólnie rusz w końcu do przodu. Miłego miesiąca, niech się dzieje spełnia i wypełnia to, co dobre. Pozdrawiam serdecznie, Monika Radecka. A teraz Anna, Anna! <laughs> Czytanie na cały miesiąc październik. Anna, Anna.
Anna, Anna. Od 5 do 11, 12, 18, 19, 25 i od 26 do 1 i karta energetyczna całego miesiąca, piękna karta. Chodź razem, działaj razem, nie w pojedynkę. Jeżeli będziesz współdziałała z kimś, lepiej na tym wyjdziesz niż działać samej. Kieruj się ku marzeniom, ku tworzeniu tego, do spełnienia, do swoich realizacji z kimś, kto czuje tak jak ty. Wtedy nadejdzie sukces. Patrząc na cały miesiąc. Burzliwy najbardziej może być trzeci tydzień, od 19 do 25. Tu może być bardziej burzliwie, emocjonalnie możesz podupaść tutaj. W drugim tygodniu uważaj na przewiania. Pogoda zmienną jest, więc uważaj tutaj na jakieś przeziębienie, może coś, <clears throat> gardełko czy coś tak jak mnie właśnie. Ale ogólnie pierwszy tydzień również u Ciebie. Karta porządków. Należy uporządkować pewne tematy, pewne sprawy, które zalegają, są nieuporządkowane, nie są na swoim miejscu energetycznie, tworzą blokadę na przyjście tego, co nowe, czeka już za furtką, za drzwiami, a nie przyjdzie, póki nie jest uporządkowane to stare. Możesz czuć w pierwszym tygodniu, mimo tych porządków, jeszcze jakieś przyblokowanie. Sytuację bez drogi wyjścia, to bardziej w sprawach spełnienia takiego uczuciowego, bym powiedziała. Ale jeżeli tylko wsłuchasz się to, co daje ci wszechświat, zauważysz, usłyszysz bardziej drogi wyjścia, rozwiązania jakieś. Ogólnie w pracy. Słuchaj to, co daje ci wszechświat i doceniaj to, co już masz. Pierwsze 2 tygodnie pracy, spraw zawodowo-finansowych pozytywnie, doceniaj to, co już masz, bo poprzez twoje niedocenianie albo jakieś takie nie tyle co niedocenianie, co no można podciągnąć pod niedocenianie, ale nie za bardzo bycie frywolnym też albo nie skupianiu się za bardzo na pracy może nadejść jakieś zachwiania. Tu w trzecim tygodniu wychodzi zawodowo albo w finansach, albo w sprawach zawodowych. Coś było nieprawdziwego, coś nie było twojego, coś było stworzone może na jakiejś bazie nieprawdziwości i mimo tego, że coś zostało osiągnięte, poczucie dostatku może jest jakiegoś, tak nadejdzie burzliwy bardziej okres zburzenia <laughs> tej nieprawidłowości, co może cię z końcem miesiąca bardziej emocjonalnie właśnie Podupaść możesz, jakieś stany mogą nawet dochodzić depresyjne, ale nie możesz temu się poddać, bo takie zachwiania możesz mieć w ostatnim tygodniu od euforii do <laughs> właśnie stanów takich depresyjnych nawet. Wszystko to będzie być może związane ze sprawami zawodowo-finansowymi. <coughs> Jeżeli poczujesz się gorzej, a tak może być z końcem tygodnia, pozwól sobie na emocje, pozwól sobie na byciu samą ze sobą, ale nie pozostawaj tam na wieczność. Szczęście może być w domu ogólnie i w poczuciu bliskości drugiej osoby. Mimo, powiem Ci tak, w pierwszym tygodniu uczuciowo wychodzą blokady jakieś. Jeżeli zaakceptujesz daną sytuację w sprawach uczuć, wyjdą nowe drogi wyjścia i poczujesz bezpieczeństwo rodzinne, domowe. Dać to zastanowienie się nad tym, co jest dla Ciebie ważne, ważniejsze. Karta właśnie, aby skupić swoją uwagę, uświadomić sobie, co jest ważne. I poprzez tą świadomość przyjdzie euforia, radość, szczyty radości, czyli uczuciowo w związku. Niby w pierwszym tygodniu miesiąca jakieś blokady, ale poczujesz w końcu to bezpieczeństwo rodzinne, domowe, w środowisku domowym, partnerskim, co uświadomi ci to, co jest dla ciebie ważne i wtedy poczujesz tą radość i euforię, a chociaż może ona trochę przytłumić sprawy pracy, które mogą zachwiać twoją energetyką lekko. Tu mogą być właśnie dlatego te wzloty i upadki, bo w środowisku domowym euforia, ale w sprawach zawodowo-finansowych może być ciut gorzej w tym miesiącu. I właśnie najgorzej wypada trzeci tydzień od 19 do 25. Tu ogólnie w całym tygodniu karta goblinów. Coś cię może zamartwiać, jakieś smutne sprawy chodzić po głowie, złe myśli i poprzez napędzanie tego w złe myśli samej sobie możesz się nakręcać i pójść w tą stronę negatywną. Karta goblinów i te goblinki, te stworki mogą być właśnie karmione tymi złymi energiami, emocjami, będą wzrastać i potęgować twoje czarne myśli. Jest to całkiem niepotrzebne, aczkolwiek możesz być przygnębiona i już w tym trzecim tygodniu zmianami jakimiś w pracy, w środowisku zawodowo-finansowym. One tym mogą być tłumaczone. Finalnie, z końcem miesiąca przygnębienie może być to spowodowane też świętem 1 listopada. Tu też może cię popaść ten stan melancholii jakiejś, smutnych, gorszych chwil poprzez 1 listopada, bo ta karta wypada ci akurat na 1 listopad i przez to może być jakiś dyskomfort większy poprzez zadumę <laughs> twoją. Ogólnie miesiąc dobry.
Mówiący o tym, że zdziałasz więcej z kimś niż w pojedynkę, jeżeli ta druga osoba będzie tak samo jak ty zaangażowana w sprawy bliskim ci sercu. Ogólnie nie będziesz czuła się samotnie w tym miesiącu, będzie poczucie drugiej osoby bliskości, mimo jakichś tam zawirowań w miesiącu. Wiadomo, są gorsze, lepsze dni u każdego, nie ma tak, że jest idealnie cały czas. Życzę Tobie, żeby się działo tylko pozytywnie. Euforia i radość, tak jak tutaj w ostatnim tygodniu w sprawach uczuć i poczucia spełnieniu, niech trwa wiecznie. Życzę Ci powodzenia i spełnienia w tematach, na których Ci zależy. Wszystkiego dobrego i niech się dzieje pozytywnie. Na tym kończę. Były to trzy osoby. Serdecznie gratuluję Karina Karwan, Monika Radecka i Anna Anta. Anna. Czytania były <clears throat> z magicznej mapy. Zapraszam Was na kolejną akcję, która będzie znowu z końcem miesiąca października tworzona. I tam również zapraszam Was na zapisy. A już niedługo, nie wiem, czy ten filmik wgra się przed czy po, ale niebawem mam live na kolejny tydzień, a Was między innymi zapraszam również na czytania, na sesje indywidualne, na przykład z Mrocznej Rezydencji Tarota. Pozdrawiam serdecznie, buziaków 102 wszystkim przesyłam i trzymajcie się, pozdrawiam, Ania imieniem eZoja, hej!